No cześć, witam was bardzo serdecznie, jest czwartek, godzina trzynasta, ja jestem Patryk, a to jest kanał Pogromcy Betów. Emocje po wczorajszym meczu półfinałowym już opadły, dziś Euro nie będzie, oczywiście został nam tylko jeden mecz, ale i tak znalazłem wam trzy fajne typy na jednym kuponiku, który postawimy sobie dzisiaj za sto złotych, więc oglądajcie do końca. Zerknijcie na nasze media społecznościowe, tam do zgarnięcia na Facebooku dla nowych użytkowników dwadzieścia złotych, wystarczy napisać swój nick SUPERBET pod odpowiednim postem, zerknijcie na Instagrama, bo tam fajne ciekawostki i typy, można się pod, podpatrzeć, jeżeli nie macie czasu oczywiście obejrzeć odcinka na YouTube. Zostawcie też lajka oraz suba, żeby nie ominęły was kolejne filmy. To, co działo się wczoraj, widzicie właśnie na ekranie. Dziś lecimy z kolejnymi, z kolejnymi typami, a stawiamy sobie oczywiście na SUPERBET. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na was wielkie bonusy, gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymujesz freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni cię cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Ja przypominam o promocjach, które przy-, przygotował na, dla nas SUPERBET na trwające euro, czyli jeszcze jeden mecz, no ale nie tylko, możecie też zgarnąć dwadzieścia złotych za kupon postawiony za dwadzieścia złotych. E, możecie też sobie zakręcić codziennie super spinem, który wam daje fajne bonusiki, ja właśnie to robię. Zakręć teraz i kręcimy kołem, kręcimy, kręcimy, kręcimy i co tu mamy? I wygrałem, wygrałem w bonus pięćdziesiąt złotych od depozytu pięćdziesiąt złotych, czyli jak sobie wpłacę pięćdziesiąt złotych, to dostanę automatycznie drugie pięćdziesiąt złotych w bonusie. Akceptuję ten bonus jak najbardziej. I takie właśnie bonusiki możecie sobie wygrywać codziennie. Każdy użytkownik raz może zakręcić kołem. Bardzo fajna sprawa, zachęcam do zabawy. Ok, możemy już zacząć typować. Pierwszy typ, który dla Was przygotowałem, będzie pochodził z baseballu. Chyba pierwszy raz baseball będziemy tutaj na kanale typować. Jest to typ podesłany oczywiście przez jednego z grupowiczów na grupie na Facebooku. Jest to mianowicie spotkanie pomiędzy Seattle a New York Yankees. Przechodzimy do filtrów U S A, M L B. Dzisiaj o dwudziestej drugiej właśnie spotkanie Seattle kontra New York Yankees. Faworytem Yankees po kursie jeden sześćdziesiąt siedem wystawionym przez SUPERBET. Ja właśnie klikam na to, że Yankees wygrają to spotkanie. Seattle targane du- dużą liczbą kontuzji, a New York Yankees walczą o to, żeby być rozstawionym. No i mają przede wszystkim lepszą głębię składu i lepszych zawodników. Nad tym spotkaniem nie trzeba się wiele zastanawiać. New York Yankees po prostu ten mecz wygrywają po kursie jeden sześćdziesiąt siedem. Drugie spotkanie na kuponie to N B A, a tam finał pomiędzy Milwaukee Bucks a Phoenix Suns. W pierwszym spotkaniu Suns wygrali i to dość pewnie wygrali to spotkanie, natomiast nie skupimy się na tym, kto wygra, kto nie wygra. To drugie spotkanie w tym czterospotkaniowym boju, e, czteromeczowym boju, ale skupimy się na punktach, bo w pierwszym spotkaniu było ich bardzo sporo. E, sto osiemnaście punktów zdobyli zdobyli Sansi i sto siedem bodajże zdobyli, jeżeli się nie mylę. Bierzemy też pod uwagę, że dopiero po kontuzji wraca do Bucksów ich podstawowy gracz Giannis Antetokounmpo. Nie grał on na sto procent swoich możliwości w poprzednim meczu. Uważam, że w tym meczu zagra już na pełnych obrotach i Sansi będą mieli trudniej, żeby to spotkanie wygrać. Nie mówię, że tego spotkania nie wygrają, ale punktowo będzie na granicy i uważam, że jedna i druga drużyna tych punktów nabije w tym spotkaniu dość sporo, tak jak to było w poprzednim. Dlatego zobaczmy sobie, jaki, jaką linię wystawił SUPERBET właśnie na punkty w tym spotkaniu. Musimy wejść do koszykówka. Tak jest, koszykówka U S A. Oczywiście to spotkanie znajdziecie też na super ofercie, na SUPERBET podwyższone kursy. Natomiast ja wejdę, wejdę sobie w punkty i linia to powyżej dwustu piętnastu, dwustu piętnastu i pół punkta po kursie jeden sześćdziesiąt dwa i taką linię właśnie sobie dzisiaj zagramy. Mamy nadzieję, że zostanie pokryta tak jak w poprzednim spotkaniu. Kurs na to to jeden sześćdziesiąt dwa. I ostatnie spotkanie na kuponie będzie pochodziło z piłki nożnej, tradycyjna piłka nożna. To spotkanie również znajdziecie w super ofercie na SUPERBET i ja sobie właśnie podwyższony kurs na zwycięzcę tego spotkania zagram. Miejmy nadzieję, że na zwycięzcę, potypuję zwycięstwo Śląska Wrocław z Paide Linam, czyli drużyną z estońskiej ligi, aktualnie na trzecim miejscu ligi estońskiej. Natomiast uważam, że Jacek Magiera był w stanie przygotować zespół tak, aby półamatorskie, no dobra, przesadziłem teraz, ale żeby gorsze drużyny z Estonii, bo zdecydowanie Paide Linnamäe jest drużyną gorszą od Śląska Wrocław, powinien sobie poradzić Śląsk Wrocław na wyjeździe z Paide Linnamäe, tak jak wczoraj to zrobiła Legia chociażby z Bodo Glimt. jeden czterdzieści pięć na zwycięstwo Śląska i miejmy nadzieję, że Śląsk przybliży się do awansu do kolejnej ligi, ligi rundy, ligi konferencji. Nadmieńmy, że obydwa zespoły, co oczywiste, w tym pucharze dopiero debiutują, no bo jest to pierwsza runda tych eliminacji. No dobra, jeden czterdzieści pięć, zwycięstwo Śląska, kurs łączny A K O na trzy typowym kuponie to trzy dziewięćdziesiąt dwa, za postawione sto złotych mamy do wygrania trzysta czterdzieści pięć. I ja wam tego życzę, jeżeli wzięliście wszystkie typy ode mnie, możecie też wziąć jeden lub dwa, to już jest wasza, wasza sprawa. Czekamy, aż się zazieleni, ja się z wami żegnam, ale jeszcze wam podam mecz konkursowy, który będziecie obstawiać w komentarzach. No to weźmy może ten mecz Śląska-Wrocław o dwudziestej, więc macie tutaj czas, czyli Paide Linnamäe, Śląsk-Wrocław, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nikiem z SUPERBET, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Zasady niezmienne, a pięćdziesiąt złotych trafia do pierwszej osoby, która zgadnie. No i co, teraz się z wami żegnam, widzimy się jutro o trzynastej, mam nadzieję, z zielonym kuponem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.